Kochani, dzisiaj pokażę Wam, jak lata się biznes klasą. To zacznę od tego, wiadomo, wygoda. Uwaga. Zrobię sobie troszeczkę wygodniej, żeby mi się wygodnie z Wami rozmawiało. No to tak, oprócz standardu, jakim jest kocyk, poduszka i wygodne siedzenie. Słuchajcie, moja ulubiona część, czyli elegancka kosmetyczka pasująca do wszystkiego. Oczywiście z pełnym wyposażeniem już część coś pogubiłam? Nie. Wiadomo, jakiś tam spray do twarzy, nawilżająca pomadka, kremik do twarzy nawilżający, opaska do spania, skarpetki, które już mam zresztą na sobie. I słuchajcie, tego jeszcze nie było, ale pierwszy raz, bo już nie pierwszy raz lecimy biznes klasą, ale pierwszy raz dostaliśmy piżamkę do spania, więc teraz zamierzam ją ubrać. Okej. Dobra, zobaczymy, czy mi pasuje. Dobra. To chyba nie mój rozmiar. Okej. To jest, tyle zrzuciłam. Tak było wcześniej, a tak jest teraz. <laughs> Okej, dobra, żartuję, przecież tu jest, zobaczcie. Mogę sobie związać. O, na wierzch, no i elegancja, nie? Te rękawy za długie, ale przynajmniej w dłonie ciepło. No i co, idę spać. Jeszcze nie dostałam materaca jak na armii, ale jest tak fajnie. Oczywiście mam też pada do grania, słuchajcie. Wiadomo, nie? I sobie właśnie, o, ktoś mi już tu włączył. O, tu sobie gram. Niestety panel dotykowy. Wolę jak są normalnie przyciski jak na padzie, a to wtedy jest normalnie do klikania na dotyk i to jest słabe. No bo wtedy nie można pokazać skilla waszego. Ale tymczasem idę sobie spać. Mój materacyk do mnie idzie. Jak dobrze rozprostować kości. Kochani, teraz sobie zajadam. Zobaczcie, jakie piękne danie dostałam. Na zdrowie.
Spróbujmy. Kurczaczek. Już. Powiem wam, że nawet warzywa zjem. No co, nie będę wybrzydzać, nie? Pięknie podany stół, bułeczki. O, a muszę wam coś powiedzieć. Jest mniejszy jetlag, jak się w samolocie porządnie wyśpisz, a nie leżysz ściśnięta czy ściśnięty. No ale chwila, już chciałam skrytykować, a chusteczka jest, elegancko. Nie ma jetlaga, wracasz do domu, jesteś wypoczęty, jak w domu, także wszystko fajnie. To mi się podoba. A zobaczcie, co sobie Darni wybrał. Ja miałam mały posiłek, a on sobie wybrał normalne śniadanie. Ale w tym akurat samolocie jest jeden minus. Jesteśmy tak bardzo od siebie odseparowani. Prawie wylałam. Jesteśmy tak bardzo od siebie odseparowani z Darnim. Nie można tego przesunąć, wręcz odwrotnie, możemy się bardziej odseparować. Co jest smutne, nie można się przytulać, więc klasa ekonomiczna ma swoje plusy, że tam zawsze jeden śpi na kolanach drugiego albo na plecach drugiego, więc można się przytulać, a tutaj niestety jesteśmy odseparowani, ale oczywiście dla tych, którzy podróżują samotnie, to jest super, o wiele lepsze niż, wiadomo, siedzenie obok kogoś tak blisko, jak to jest w klasie ekonomicznej. Więc jakbym miała wybierać, to bym zawsze jeździła klasą biznesową. Nie wiem, jak jest w pierwszej klasie, sama jestem w sumie ciekawa, podobno można się tam nawet wykąpać. Może kiedyś uda mi się spróbować, ale to już jest podobno mega drogie. Nawet nie sprawdzałam nigdy w sumie, jakoś się tymi rzeczami nie interesowałam, po prostu teraz przy okazji naszych podróży wybraliśmy sobie raz spontanicznie. O, a jeszcze wam pokażę jeden schowek. Tutaj. Kapciuszki, ale ja nie lubię. No ale są. Jak ktoś lubi kapcie, to może sobie wziąć. A poza tym już nic ciekawego tutaj nie ma. Tutaj oczywiście stolik, a tu jeszcze jest jeden schowek, w którym są słuchawki. Oczywiście. Może później sobie pooglądam coś, to będę ich używała.